Cześć kochane hafciarki. Ja nazywam się Dagmara, a Wy jesteście na moim kanale Butterfly Cross Stitch. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam 4 sposoby, jak zakończyć nić na hafcie. Ale zanim to zrobię, bardzo proszę Was o subskrypcję i łapkę w górę, bo później już na pewno zapomnicie. Nie przedłużając, zapraszam Was do filmu. Mam tutaj wszystkie swoje rzeczy potrzebne mi do haftu, więc kontynuujmy. Pierwszym sposobem, w pierwszej kolejności pokażę Wam, jak absolutnie nie kończyć nici. I sposób ten stosowałam ja sama, moja wina, moja bardzo wielka wina, kiedy byłam małą dziewczynką. Jak widzicie, mam tutaj kawałek materiału, który znacie już z poprzednich filmów. Teraz zrobię kilka krzyżyków, a gdy je zakończę, to pokażę Wam, jak to wyglądało wcześniej. Proszę tylko się głośno nie śmiać. Ale obracałam sobie kanwę do góry nogami i tam przewlekałam nitkę kilka razy, tak aż utworzył się po prostu wielki jakiś węzeł, który później po prostu po wyprasowaniu kanwy to nawet był widoczny na prawej stronie. No i po prostu robił się taki niefajny wzgórek, który było widać. Więc to na pewno nie jest bardzo dobra metoda. Tak absolutnie nie robimy. Teraz przejdziemy wreszcie do właściwych sposobów zakończania nici. Pierwszym sposobem, który Wam pokażę, będzie zakończanie nici, wplatając ją w już wykonane krzyżyki. Ta metoda nie jest moją ulubioną, ale pozwala ona na przewlekanie nici po prawej i lewej stronie haftu. I zaraz Wam pokażę to. Najpierw sobie wykonam kilka krzyżyków, a następnie w pierwszej kolejności pokażę Wam, jak przewleka się tą nić kończącą od dołu. Kończę sobie ostatni krzyżyk. Obracam tamborek. Tutaj akurat mam cuba.
I staram się przewlec tą igłę pod krzyżykami, które zostały już wykonane, pod niciami, które są wykonane. W ten sposób mam przewleczoną nić, którą obcinam sobie bardzo króciutko. Poprzedni sposób był dobry dla osób, które nie używają stojaków ani ram, których obracanie sprawia trudność. To raczej sposób dla osób, które haftują na tamborku w ręku. Natomiast teraz pokażę Wam sposób na przewlekanie nici na stronie prawej, czyli tą, którą widzimy przy haftowaniu. Przebijam się igłą na prawą stronę haftu i staram się igłę wbić pod krzyżyki, które już mam zrobione, tak aby nić, którą haftowałam, przeszła pod spodem tych krzyżyków. I bardzo krótko obcinam nitkę przy samym krzyżyku, uważając, żeby nie naruszyć krzyżyka. Ta metoda jest bardzo dobra pod warunkiem, że kolejne krzyżyki będą podobnego koloru lub stojące obok siebie są podobnego lub tego samego koloru, ponieważ gdy będziecie mieli krzyżyki o różnych kolorach, bardzo różniących się od siebie, to takie przetkanie nici pod krzyżykiem będzie bardzo widoczne. Tak jak widzicie tutaj, ja przetkałam czerwoną nić pod niebieską nicią, po to, żeby właśnie pokazać Wam ten efekt. Jak zobaczycie, taki rezultat jest dla mnie nie do przyjęcia, dlatego ta metoda nie należy do moich ulubionych metod. Uważam, że po prostu czasami jest bardzo niefunkcjonalna, aczkolwiek być może w prostych haftach będzie się sprawdzać. Drugim sposobem jest pozostawienie pasma nici pod tkaniną od strony lewej, czyli tej niewidocznej, tak aby kolejne krzyżyki, które będziemy wykonywać, mogły ją zaszyć. W tej metodzie również, aby Wam lepiej pokazać, wykonam sobie kilka krzyżyków A następnie po skończeniu ostatniego krzyżyku przeciągam nitkę o jakieś 8-10 krzyżyków dalej w taką stronę, w którą wiem, że będę haftować i pozostawiona na dole nić zostanie przykryta kolejnymi krzyżykami tej samej nici lub innego koloru nici. I tutaj zwracam Wam uwagę przede wszystkim na problem, że jeżeli na przykład haftujecie czarną nicią, a później próbujecie zaszyć tą nić spod spodu białą nicią, to może ona być widoczna. Więc ta metoda też ma swoje plusy, ma swoje minusy, jednak jest przez wiele hafciarek bardzo lubiana i stosowana. Jeżeli nasza nić jest już zaszyta, to możemy obciąć jej końcówkę, tak żeby nic nie wystawało na prawą stronę. Wtedy będzie to estetyczne. Kolejnym trzecim sposobem jest ścieg szpilkowy, który jest moim ściegiem ulubionym i zupełnie uważam uniwersalnym i uważam, że powinniście się z nim zaznajomić, tak jak ja. Jak wiecie, na Aidzie mamy przeplatające się ze sobą wątki i osnowy. Jedna osnowa idzie w górę, później w bok, w górę i w bok i tak przez całą kanwę. W pierwszej kolejności pokażę Wam, jak zrobić takie zakończenie bez krzyżyka na górze. Przebijam się przez wątek i osnowę i wbijam igłę w środek krzyżyka. Następnie z drugiej strony znowu przebijam się przez wątek i osnowę i wbijam się w środek krzyżyka. Tak to wygląda poziomo. Jak widzicie, cała nić zatopiła się po prostu w tym krzyżyku, nie jest absolutnie widoczna. Teraz pokażę Wam, jak to zrobić pionowo, czyli wbijam się w dół pod krzyżykiem, w środek krzyżyka, następnie w górę i znowu w środek krzyżyka. Tutaj nie będzie nic widoczne, ponieważ wszystko jest przykryte krzyżykiem, który jest nad nami. Możemy sobie jeszcze pomóc igłą, żeby wszystko było niewidoczne. Teraz pokażę Wam, jak zrobić dokładnie takie samo zakończenie nici, gdy mamy już krzyżyki. W tym celu właśnie zrobię sobie teraz kilka krzyżyków.
I w momencie, gdy chcę zakończyć, przebijam wątek, wbijam się w środek krzyżyka pod niciami, które tworzą ten krzyżyk. Z drugiej strony przebijam się ponownie przez wątek lub osnowę i wbijam się w środek krzyżyka. W ten sposób nitka zatopiła mi się znowu w kanwę i na Aidzie naprawdę ta metoda jest bardzo dobra. Tutaj jeszcze pokazuję Wam, jak pod krzyżykiem robię to w pozycji pionowej, czyli od dołu przebijam osnowę, wbijam się w środek krzyżyka i od góry przebijam osnowę i wbijam się w środek krzyżyka. Powiem Wam, że ja z doświadczenia wiem, że tak naprawdę to drugie pociągnięcie, czyli przebicie się drugi raz przez osnowę i wbicie się w środek krzyżyka właściwie nie jest potrzebne, gdyż ja zawsze robię tylko jedno przeciągnięcie i też wszystkie krzyżyki mi się trzymają i nici nigdy nie wyszły, ale jeżeli chcecie, to dla pewności zróbcie sobie dwa przebicia do środka i będzie też bardzo dobrze. Czwarty sposób to zakańczanie nici ściegiem pętelkowym. Przyznam się, że do tego sposobu kończenia nici mam najmniej zaufania, więc dlatego pokazuję Wam go na końcu. Teraz zrobię sobie kilka krzyżyków i ostatni krzyżyk zakończymy pętelką. Przebijam się więc przez kanwę, tak jakbym chciała zrobić krzyżyk, a następnie wbijam igłę w tą samą dziurkę, z której wychodzi nitka. Igłę wbijam po przeciwnej stronie krzyżyka, przekładam ją przez nić i wprowadzam w dziurkę, która jest po przeciwnej stronie. Mocno zaciągam, tak aby nitka z pętelką przeszła na drugą stronę, co powoduje, że mam ładny krzyżyk. Jak widzicie, ta metoda nie wydaje się zbyt dobra, dlatego ja polecam mieszanie jej na przykład z metodą szpilkową. To już wszystkie sposoby, które chciałam Wam pokazać.
W dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że jeden z nich sobie wybierzecie i będzie dla Was dobrym sposobem na kończenie nici. Pamiętajcie, że to wszystko zależy od Was, jaki macie wzór, jakiej kanwy używacie, a przede wszystkim od własnych preferencji. Bardzo Was proszę też o łapkę w górę i zasubskrybowanie kanału oraz pozostawienie komentarza, jeżeli chcecie zobaczyć więcej filmów dla początkujących hafciarek lub tych, które chciałyby poprawić swoją technikę haftowania, to zapraszam na moją playlistę Haft dla początkujących. Do zobaczenia i miłego haftowania.